Nie
Na pewno są powysyłane. A kto tam przyjedzie, bo to wiesz.
Może tam zaprosić.
Myślę, że powinni przyjeżdżać, a to już jest okres niewiadomo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Otwieram pięćdziesiątą siódmą sesję Rady Gminy Szczytniki. Stwierdzam, że na ogólny ustawowy stan piętnastu radnych na sesję przybyło czternastu, zapewniając tym samym kworum wymagane dla prawomocności obradowania oraz podejmowanych uchwał.
Tak, mamy dwa i jeden. Te sygnalizacje, to co się przyjdzie tam dwa, to to nie jest ta dobra.
Przechodzimy do kolejnego punktu.
To nie numer, to tu mieszka.
Yy, ustalenie porządku obrad. Proszę Państwa, będziemy obradować według tego przedstawionego tutaj porządku obrad. Pewne punkty staną się bezpodstawne, o czym powiem za momencik. Yy, jako takich zmian nie będziemy wprowadzać.
Dwunasty punkt został
Przyjęcie protokołu, mm, projektu protokołu z ostatniej sesji. Proszę Państwa, mm, ostatnia sesja była zaledwie tydzień temu. Okres świąteczny, w związku z tym ten projekt jeszcze nie jest w pełni gotowy. Możemy to zrobić na kolejnym, przyjąć ten protokół na kolejnej sesji. Z tego też również powodu, że ten okres międzysesyjny był bardzo krótki, świąteczny, nie będzie również informacji o pracy wójta w okresie międzysesyjnym.
Mhm.
Kolejny punkt jest to informacja przewodniczących komisji o pracach komisji w okresie międzysesyjnym. Czy tutaj nie było z tego samego powodu również tego krótkiego okresu międzysesyjnego.
Nie było komisji żadnych, nie. Do ostatniego było. Tak. Tak.
Przechodzimy do kolejnego punktu. Zapoznanie z korespondencją do Rady Gminy Szczytniki. W ostatnim czasie wpłynęło jedno pismo. Szanowni Państwo, Sejmik Województwa Wielkopolskiego w dniu dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku podjął uchwałę numer czterdzieści pięć przez dziewięćset sześć przez dwadzieścia dwa w sprawie utworzenia Młodzieżowego Sejmiku Województwa Wielkopolskiego i nadania jego statutu. Młodzieżowy Sejmik Województwa Wielkopolskiego, składający się z trzydziestu dziewięciu radnych, przedstawicieli młodzieży z województwa wielkopolskiego, stanowić będzie powołany, stanowić będzie apolityczny organ o charakterze konsultacyjnym, doradczym oraz inicjatywnym. Celem powołania Młodzieżowego Sejmiku jest upowszechnienie idei samorządowej wśród młodzieży, zwiększenie ich aktywności i zaangażowania w działanie samorządu województwa, a także podnoszenie umiejętności społecznych, w szczególności dotyczących pracy w grupie, wyrażania i rozumienia różnych punktów widzenia, negocjowania, a także zdolności do uczestnictwa w procesach podejmowania decyzji. W związku z rozpoczęciem z dniem drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku naboru wniosków na radnych Młodzieżowego Sejmiku Województwa Wielkopolskiego pierwszej kadencji, zwracam się do Państwa z prośbą o rozpowszechnienie informacji o naborze. Zgłoszenia będzie można przesyłać do dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
A wszelkie szczegóły oraz dokumenty rekrutacyjne znajdą się na stronie internetowej mm, Młodzieżowy Sejmik i tutaj dokładny adres podany. Jeśli będą Państwo zainteresowani szczegółami, proszę bardzo zgłosić się do biura rady. Jestem przekonana, iż wielkopolska młodzież wykaże duże zainteresowanie możliwością pracy z nowo powstającym gremium, którego radni będą głosem młodzieży w dialogu z Sejmikiem i Zarządem Województwa Wielkopolskiego.
Będą się liczyć z nimi.
Wyrażam nadzieję, iż dzięki Państwa pomocy w Młodzieżowym Sejmiku Województwa Wielkopolskiego zasiądą przedstawiciele wszystkich powiatów województwa wielkopolskiego.
Ja nie wiem. Powiem ci, że na wiosenkę, na wiosenka sobie zrobili, będzie średnio.
Podpisane Małgorzata Wasza-Klepka, przewodnicząca Sejmiku Województwa Wielkopolskiego.
Na desę chłopaki do wozili.
I to wszystko, jeśli chodzi o korespondencję. Kolejny punkt naszego, naszych dzisiejszych obrad to jest, to są interpelacje.
Takie wiesz, pisane, pisane, na kolana przodu, że to w ogóle to śmieszenie.
Takie nie wpłynęły do dnia dzisiejszego, a więc też ten punkt się staje również bezpodstawny.
Jeżeli nie polski kolędy, no to wiesz, wszystko.
Przechodzimy do kolejnego punktu, rozpatrzenia projektów uchwał.
Zmiany budżetowe.
Pierwszą z nich jest y, projekt uchwały w sprawie zmian budżetowych y, gminy Szczytniki na ten rok. Tutaj może mamy panią skarbnik, poprosimy o kilka słów celem wyjaśnienia tych zmian.
No niech pani czyta, no jeden.
No nie jest tego już w tej chwili dużo. Mam nadzieję, że więcej nie będzie, bo to już praktycznie koniec roku się, to też to się zdarzy to, to już jest historia. Natomiast jeżeli tutaj chodzi o zmiany w budżecie, to jest propozycja jeszcze dokonania takich zmian. Jeszcze wpłynęły środki na wypłatę dodatków węglowych dla gospodarstw domowych z ustawy z piętnastego września cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt sześć złotych. To są dodatki na pelet i te i inne paliwa oprócz węgla. Następnie jeszcze wpłynęły środki na wypłatę dodatków węglowych dla gospodarstw domowych sześćdziesiąt siedem tysięcy trzysta dwadzieścia. Oprócz powyższego dokonujemy zmniejszenia dochodów i wydatków ze względu na to, że zadania montaż instalacji fotowoltaicznych na hydroforniach oraz na budynkach zespołów szkół, ta inwestycja zostaje przesunięta na rok następny, dlatego że no niestety przyciąga się tam wszystko, głównie tutaj teraz wybór oferenta, jest dużo, jest dużo oferentów i jest tam problem z wyborem, więc to wszystko się przesuwa na następny rok. Mieliśmy tutaj, jeżeli chodzi o montaż, o ten montaż instalacji fotowoltaicznych, mieliśmy środki z Polskiego Ładu oraz wkład własny i to też zmniejszamy w tegorocznym budżecie. Jeżeli chodzi o montaż instalacji fotowoltaicznych na hydroforniach, W Szczytnikach i Radliczycach jest to kwota trzysta osiemdziesiąt jeden tysięcy trzysta, z tego środki z Polskiego Ładu trzysta dziewięćdziesiąt trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt cztery, środki własne siedem tysięcy dwadzieścia sześć złotych. Natomiast jeśli chodzi o montaż instalacji na y, zespołach szkół, jest to zespół szkół w Markwaczu, w Markwaczu, Szczytnikach i Radliczycach. Jest to kwota czterysta siedemdziesiąt tysięcy osiemset czterdzieści cztery złote. Z tego zmniejszamy środki z Rządowego Funduszu po stronie dochodów czterysta sześćdziesiąt jeden tysięcy czterysta dwadzieścia siedem i dwanaście groszy, natomiast środki własne jest to kwota dziewięć czterysta szesnaście i osiemdziesiąt osiem złotych. osiemdziesiąt osiem groszy, przepraszam. Środki własne z tych, z tych dwóch inwestycji siedemnaście tysięcy zero czterdzieści dwa osiemdziesiąt osiem przeznaczamy jeszcze w tym roku na uzupełnienie planu na zakup energii na oświetleniu ulicznym i drogowym. Natomiast realizacja tych zadań, jak już wspomniałam, jest przeniesiona na następny rok. Oprócz powyższego dokonano jeszcze zmniejszenia dochodów, do, dokonano zmniejszenia środków Rządowego Funduszu Polski Ład na zadanie przebudowa drogi gminnej Krowica Pusta Radliczyca. Jest to kwota dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt cztery złote i trzydzieści trzy grosze z powodu niższych niż zakładano kosztów inwestycji drogowej. W celu zachowania równowagi budżetu zwiększa się wolne środki o tą samą kwotę. Oprócz powyższego w wykazie wydatków majątkowych dodano zadania. Jest to modernizacja instalacji elektrycznej, a właściwie montaż oświetlenia L E D w budynku Szkoły Podstawowej w Stawie dwadzieścia dwa tysiące dwieście trzydzieści, w budynku sali gimnastycznej w Stawie szesnaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt, w budynku sali gimnastycznej w Iwanowicach siedemnaście tysięcy zero dziewięćdziesiąt sześć, w budynku zespołu szkół w Radliczycach jedenaście tysięcy dziewięćset. W celu realizacji tych zadań zmniejszono wydatki bieżące na realizację zadań oświatowych. Także tutaj wszystko to, że tak, znaczy powiem tak, plan tutaj jest zachowany, jeżeli chodzi o oświatę, z wydatków bieżących po prostu przeniesiono na, na wydatki inwestycyjne, na te zadania, które przed chwilą powiedziałam.
Mhm.
Mam zapytanie, panie skarbnik, te pieniądze z fotowoltaiki to mamy na koncie, tak? Te trzysta osiemdziesiąt i czterysta siedemdziesiąt, tylko przenosimy to?
Nie, nie, nie. Nie. Zasada jest taka, że jeżeli, jeżeli chodzi o Polski Ład, my dopiero otrzymujemy środki, jak jest fakturka.
A.
My je planujemy, bo mamy promesę i mamy podstawę do tego, żeby, żeby je planować.
Po wykonaniu dostaniemy.
Natomiast, natomiast wypłata z promesy następuje dopiero, gdy złożymy wniosek, ale, ale wniosek do, dopiero możemy złożyć wtedy, kiedy mamy fakturę i zapłacimy środki własne.
Zapłacą.
Także po zakończeniu realizacji dopiero, dopiero otrzymamy środki.
Ale obiecane mamy.
No nie muszą zapłacić, mają promesę, to zapłacą, no, tylko musimy po wykonawstwie.
To znaczy ja bym miała tyle, jeżeli chodzi o zmiany w budżecie i jeżeli ewentualnie jakieś pytania.
Czy jeszcze tak, czy jeszcze jakieś pytanie mają Państwo w sprawie zmian budżetowych na ten rok jeszcze? Nie widzę. W takim razie proponuję przejść do głosowania. Rozpoczynamy głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmian budżetowych gminy Szczytniki na dwa tysiące dwudziesty drugi rok? Proszę o podniesienie ręki oraz naciśnięcie odpowiedniego przycisku na pilocie. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Kończymy głosowanie. Stwierdzam, że w głosowaniu brało udział czternastu radnych i wyartykułowana uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny punkt jest to mm, głosowanie w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. I tutaj róż, również może poprosimy Panią Skarbnik o kilka słów wyjaśnienia.
Wieloletnia prognoza finansowa została zmieniona w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wiadomo, że wszystkie dane, które są, które zostały zmienione w, w budżecie, również zostały przeniesione do wieloletniej prognozy finansowej na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Tutaj musi zachodzić pełna zgodność, bynajmniej w takich podstawowych, że tak powiem, kwestiach, czyli dochody bieżące, dochody majątkowe, wydatki bieżące, wydatki majątkowe, przychody oraz rozchody. W tych, w tych temat, w tych obszarach właściwie ten, ten budżet, ta wieloletnia prognoza musi się zgadzać z budżetem. Natomiast do, na dwa tysiące trzeci rok została, została dodana ta inwestycja, o której właśnie mówiliśmy, która została usunięta z budżetu tegorocznego, czyli montaż instalacji fotowoltaicznych, czy to też, czy, czy to na hydrowniach, czy to też na budynkach zespołów szkół. Dokładnie tutaj, ja szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o wieloletnią prognozę, na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok przeniosłam tylko środki z Polskiego Ładu i, i pojawiło się przedsięwzięcie, dlatego że, że można było, że tak powiem, kontynuować wybór oferty. Natomiast co do ceny oferty, my jeszcze praktycznie nie znamy ceny, bo, bo nie wiemy, która oferta będzie, będzie wybrana. Dlatego na ten moment, jeżeli chodzi jeszcze do dwa tysiące dwudziesty drugi rok, są tam tylko środki z, z Polskiego Ładu. Natomiast przy zatwierdzaniu budżetu oraz wieloletniej prognozy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, mam nadzieję, że już się pojawią konkretne dane i wpiszemy je Wieloletnią prognozę i budżet dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Pani skarbnik, a punkt trzeci jakby pani wytłumaczyła, bo tu rozumiem, że deficyt budżetu w wysokości sto sześćdziesiąt zostanie przeznaczony na spłatę kredytu.
Dziękuję bardzo.
Myślałem, że deficyt to jest brak, a to deficyt to jest...
Ale który rok?
Bo nie, deficyt zostanie przeznaczony na spłatę kredytu. Nadwyżka to rozumiem. A deficyt?
Też na to zwróciłam uwagę.
Punkt trzeci, pani skarbnik.
Ale oj, może
Objaśnienia do przyjęcia.
Deficyt
W
coś tak
budżetu w
objaśnieniach.
faktycznie pomyliłam.
wysokości sto sześćdziesiąt siedem zostanie przeznaczona, więc tutaj albo jest deficyt, albo nadwyżka.
Przeznaczony na spłatę.
W objaśnieniach.
W objaśnieniach punkt trzeci.
Ale
Nadwyżka budżetu powinna być w wysokości chyba to jest
No chyba tak.
Bo jest napisane w punkcie trzecim
błąd.
tak, tak, tak.
Chyba błąd jest.
wieloletni jest deficyt.
Zgadza się.
W objaśnieniach mamy punkt trzeci.
Punkt trzeci będzie, będzie brzmiał faktycznie.
Nadwyżka będzie przeznaczona.
Nie, nie, tutaj faktycznie jest, jest w tej chwili deficyt sto pięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset, osiemset pięćdziesiąt i proszę Państwa, jeżeli zajrzycie do punktu czwartego uchwały w sprawie zmian, no tu akurat jest nazwany niedobór, ale ja bym to poprawiła też na, na deficyt, zostanie pokryty przychodami
Tak.
No tak.
z niewykorzystanych środków.
No. Deficyt to brak słowo
No to ja, no jak inaczej.
Tak też powinno być, przepraszam bardzo.
Bo jakby brak brakiem
Deficyt.
Pokryty, a nie przeznaczona.
pokrył, bo też można. Ale słuchajcie, ale jak w
Deficyt.
Pokryte, tak.
matematyce minus i minus to daje plus.
Tak, tak, oczywiście.
Może by dwoma minusami to może by przyszło do, do góry, wiesz.
Bardzo słuszna uwaga, to po prostu tutaj, jeżeli chodzi o opis wieloletniej, jest pomyłka.
Pan radny dokładnie przeczytał i wykrył tutaj.
Natomiast ja
Ja też
Bardzo dobrze.
mówię, do wieloletniej zostanie przeniesiony ten zapis
Nie wczuwa.
ja tam z tobą.
z, z projektu, projektu zmian, ten paragraf czwarty, punkt czwarty.
Od razu widać, jak się patrzy na to.
Punkt czwarty.
Ewentualnie równa się.
Tak, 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 niedobór
Wszystko wiemy. Dziękujemy za wyjaśnienie.
Dobrze, czy jeszcze jakieś pytania?
Nie mamy.
W takim razie
Wszystko wiemy.
proponuję przejść do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Szczytniki na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie odpowiedniego przycisku na pilocie. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Kończymy głosowanie. Stwierdzam, że w głosowaniu brało udział czternastu radnych i wyartykułowana uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny punkt jest to podjęcie uchwały w sprawie wydatków, które nie wygasają z upływem roku budżetowego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Czy Pani może prosić?
Tak, mamy w tym roku, co prawda, mało tych, tych wydatków, no ale to jak wiecie, to W pierwszym, w pierwszym zamyśle był, była jeszcze dystrybucja węgla na niewygasające wydatki, jednak y, dzisiaj pojawiły się faktury z Węglokoksu, które z-, y, zostały zapłacone. Co prawda do, do dzisiaj była, była, że tak powiem, informacja, że tych faktur nie będzie. Dzisiaj się jednak pojawiły, y, dlatego też to zadanie zostało wykreślone z niewygasających. Ono będzie w, w wydatkach tego roku. Natomiast jeżeli chodzi o, o wydatki, które faktycznie zostaną przeniesione i, i, i z, z terminem realizacji do trzydziestego czerwca, to jest przebudowa drogi gminnej Radowice Mroczki Wielkie. pięćdziesiąt dziewięć tysięcy jest tutaj dokumentacja na tą drogę. Następnie jest remont pomieszczeń mieszkalnych w budynku Ośrodka Zdrowia w Iwanowicach.
Jest kwota wrzucona.
sześćdziesiąt cztery tysiące czterysta czterdzieści dwa złote. To też jest, jest umowa zawarta w tym roku z terminem wykonania do trzydziestego czerwca. I następnie jest, jest aktualizacja kosztorysu, nie wiem, czy dobrze powiem, panowie wójtowie, re-, rewitalizacja miejscowości Iwanowice.
Starej gminy.
To tutaj jest, jest aktualizacja dokumentacji na to, na to zadanie dwadzieścia cztery tysiące sześćset. Jest też z terminem wykonania do trzydziestego czerwca. To znaczy się, no, myślę, że te, te zadania zostaną wykonane wcześniej, niemniej jednak ustawowy termin
Dokumentacja dwadzieścia cztery. A wy narzekali.
To jest tylko poprawa dokumentacji.
niewygasających wydatków jest na trzydziesty czerwca.
No, a wy narzekaliście na to, ja chciałem jedenaście na, na ten, na klimatyzację. A wy na papiery dwadzieścia cztery.
Dobrze, dziękujemy. Czy jeszcze jakieś pytania Państwo radni mają?
Korek się przecież wszystkie są to same. Ja pierniczę.
Nie ma. W takim razie przechodzimy do głosowania.
No. Daj
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie ustalenia wykazu wydatków budżetowych, które nie wygasają z upływem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie odpowiedniego przycisku na pilocie. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Wszyscy zagłosowali. Kończymy głosowanie.
Kiedyś
Stwierdzam, że w głosowaniu brało udział czternastu radnych i wyartykułowana uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny punkt naszego porządku obrad dzisiaj to odpowiedzi na interpelacje, ale takie, tak jak powiedziałem wcześniej, nie było takich, więc ten punkt, punkt staje się bezpodstawny. I kolejny punkt to zapytania i wolne wnioski. Czy Państwo mają?
Ja jedną sprawę chciałem wyjaśnić.
Proszę bardzo, pan radny Kurek.
Ostatnio chciałbym odpowiedzieć tu na zapytanie pana radnego yy, Buchwalda w sprawie tam naszej tej klimatyzacji i chciałem powiedzieć, że u nas były, zostały założone dwa te klimatyzatory. Dlatego ta suma wychodzi jedenaście tysięcy, nie jest jeden i to są mniej więcej Yy, dlatego wychodzi, że nie są, nie są, nie są to, to są, coś jest to ta, takiego na ścianę i to, i to jest dwie sztuki, także wychodzą po y, dwa taniej jeszcze niż u was, bo mówię, że sześć coś, a my jak czyli dwa, no to jeszcze wyszły taniej, bo tu wiszą na dwóch ścianach, jeżeli ktoś chce zobaczyć. Tyle chciałem tylko odpowiedzieć. Co do funkcjonalności nie wiem, co do wielkości nie wiem, jak będzie funkcjonować, mogę się podzielić.
Mam jeszcze pytanie, panie sekretarzu, to jest już łączna suma tego mi pomieszczeń w ośrodku zdrowia, te sześćdziesiąt cztery tysiące, tak? To już jest łączna suma, tak? Bo to ostatnio coś przesuwaliśmy, to już jest wszystko razem.
To jest, znaczy, wcześniej zapłaciliśmy instalację elektryczną.
No.
Wykonaliśmy instalację elektryczną, a teraz jest już wykonanie podłóg, położenie płytek, całość remont mieszkania, wymiana drzwi.
I to jest Przygotowane do, do wynajmu będzie, tak.
Umowa już jest podpisana.
Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś zapytania ze strony Państwa radnych?
Nie.
Nie. Tak?
Ja chciałam jeszcze podziękować panu sekretarzowi i pani Alicji Skrzypalskiej za udział na spotkaniu ze starostą pod szkołą w Sobiesankach Drugich i za interwencję starosty pani Alicji Skrzypalskiej w sprawie autobusu, który będzie jeździł do przystanku przy przedszkolu.
A to, to jest
Dziękuję.
Świetlica.
To wy się zaświecicie.
A ja może w krótkich słowach Podziękuję panom wójtom za pracę w tym roku.
Tak. Proszę.
Pozwolicie Państwo, że będę czytała, bo się nie zdążyłam nauczyć. Marek i Darek w jednej pracują w gminie. Marek po prawo, Darek po lewo. Marek spokojny, nie wadzi nikomu, Darek swym entuzjazmem zaraża wokoło. Marek ze złotem pięknie się prezentuje i wielkie pieniądze do gminy transferuje. Darek taką kasę umie inwestować i pozycję Markowi w gminie budować. Marek swe wizje w gminie roztacza, Darek te wizje w życie wprowadza. Razem pracują, razem uzgadniają i dobre rozwiązania w życie wprowadzają. Dzięki ich pracy i bogatej wiedzy mamy dzisiaj w gminie wszystko jak należy. I choć im łatwo nie jest przecie, do celu dążą, jak wszyscy wiecie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Gratulujemy talentu. Gratulujemy talentu.
Dziękuję bardzo.
Nic dodać.
Czy jeszcze, czy jeszcze jakieś zapytania? Chyba nie.
Nie, dziękuję.
No, takie
W takim razie nie ma już pytań, proszę Państwa.
I na gminie.
Kończymy sesję. Zamykam pięćdziesiątą siódmą sesję Rady Gminy Szczytniki i zapraszam na godzinę trzynastą trzydzieści na spotkanie noworoczne do remizy O S P.
trzynasta trzydzieści, tak? Myślałem, że o trzynastej.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Prosimy o wyłączenie mikrofonów.
No nie wiadomo, jakby się potoczyło.
Dobrze, emocjonalne.